Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w trzecim już naszym wspólnym spotkaniu przy serialu The Mandalorian, czyli dziś zajmujemy się trzecim odcinkiem pierwszego sezonu tegoże serialu. I oczywiście cała recenzja, czy też całe moje wrażenia są spoilerowe, tak więc na sam wstęp dla tych, którzy jeszcze nie oglądali, jest efekciarsko, jest naprawdę epicko, jest to chyba powiedzmy najbardziej nasycony akcją odcinek jak na razie, jaki do tej pory dostaliśmy, ale pewne grupy fanów będą bardziej satysfak- usatysfakcjonowane albo nieco mniej. Tak naprawdę, tak w skrócie mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o to, o bezspoilerową opinię, tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie ci, którzy jeszcze nie oglądali, a teraz oczywiście przejdźmy do pełnego omówienia. Fani Mandalorian, większość fanów Mandalorian, jakich mamy w polskiej i ogólnie światowej społeczności, będzie po prostu e, miała pełne mokre gacie po tym odcinku. Bo tutaj widać, że ktoś chciał bardzo mocno e, zaprezentować tych Mandalorian, podkreślić widzom, którzy nie są obeznani może tak bardzo z Gwiezdnymi Wojnami, o co w tym chodzi i dlaczego oni są tak właściwie epiccy. I to w pewnym stopniu wyszło, ale nie do końca. O tym za chwilę będę mówił. Jednak zacznijmy właśnie od Mandalorian. Jakby tutaj jest najważniejsza kwestia, to jak jest ukazana nam kultura Mando. I widać w pewien sposób, że to kiedy scena, kiedy nasz główny bohater trafia do tej ich powiedzmy kryjówki, kiedy zaczyna rozmowę z tym, z tą panią, ta, Jezu, z tą przywódczynią, nazwijmy ją przywódczynią, bo teraz wyleciało mi słowo, z panią Kowal, o, z panią Kowal, e, kiedy zaczynają się kolejni Mandalorianie dołączać, e, kiedy dostajemy hasło This is the way, widzimy, że na podstawie poprzednich traumatycznych doświadczeń droga Mando się trochę zmieniła. W T C W mieliśmy podział między tych bardziej pacyfistycznych, a tych bardziej takich e, walczących. W rebeli- rebelta, Rebelsach mieliśmy jeszcze większy ten podział pomiędzy różnego rodzaju frakcje lojalne, czy też przeciwko Imperium. A później po tej wielkiej czystce tak zwanej mamy tutaj pokazanych Mando jako tych, którzy są bardzo nieliczni, których niewielu przetrwało. Tak jak e, ofic, ten, ten przedstawiciel Imperium mówi, że łatwiej jest zdobyć Beskar niż prawdziwych Mandalorian. E, tutaj natomiast jednak mamy pokazany tych, tych Mando jako taką zwierzynę, która z jednej strony poluje, ale której z drugiej strony e, sama jest, sami ludzie inni na nią polują. I, i jakby takie osaczenie, takie poczucie dzikich zwierząt, mm, które są cały czas w pułapce, e, to jest coś, co, co mi się podoba. Znaczy, nie jestem specjalnym fanem, jakoś nigdy nie byłem specjalnym fanem Mando, ale jestem bardziej w stanie to kupić niż to, co mieliśmy w Rebelsach. W Rebelsach mieliśmy tych takich górnolotnie gadających, pierniczących głupoty Mandalorian. Tutaj mamy, powiedzmy, ludzi, którzy walczą o przetrwanie. E, I, i cała akcja, powiedzmy, z tym, z tym, z tą, z tym, jak on, powiedzmy, um, przybywa do tej, do tej wioski, nazwijmy to, do tej lokacji Mandalorian, to jest jak najbardziej na plus. Plus również trzeba zaznaczyć jego wątpliwą czy też dziwną pozycję w samym klanie, ponieważ z jednej strony na sam koniec widzimy, że mówi, że musi dostać, nasz główny bohater mówi, że muszę kiedyś dostać taki jetpack jak inni, o jetpackach za chwilę jeszcze będę mówił, jak i również jego gdzieś tam konszachty, czy powiedzmy jakaś współpraca z Imperium nie wszystkim się podoba, oczywiście cała ta sytuacja konfliktowa jest rozwiązana dosyć szybko, ale tutaj widać, że, że ten nasz Mando dopiero wyrabia sobie drogę. No oczywiście dostając upgrade zbroi w tym odcinku, em, dostajemy naprawdę jakby bohatera, który jakby plasuje, co oczywiście widzimy finalnie w samej końcówce. Natomiast e, co muszę na pewno powiedzieć dobrze, to jest em, wątek połączenia z dzieckiem. To znaczy oczywiście to, że na samym początku nasz bohater oddaje to dziecko, bardzo dużo dostajemy sygnałów, że on prędzej czy później po nie wróci. I nie jest to bardzo rewelacyjnie reżysersko zrobione, bym powiedział, ale jest to dla mnie akceptowalne. Jakby relacja naszego Mando e, z, z małym Jodą, czy też z Baby Jodą i dlaczego to właściwie tak funkcjonuje, dlaczego jest to dla niego tak ważne i to jego rozbicie wewnętrzne pomiędzy tym, że jest łowcą nagród, pomiędzy klanem, który go potrzebuje i który trzyma się jakichś zasad, a pomiędzy nim samym, który powiedzmy ma jakąś tam swoje poczucie moralności. I to wszystko jest całkiem sprawnie zrobione i całkiem dobrze zaprezentowane. Również na duży plus e, zaliczam scenę odbicia, to znaczy próba odbicia tego, tego powiedzmy Baby Yody. Podoba mi się o tyle, że tutaj mamy pokazanego tego Mando nie jako kolesia, który po prostu guns blazing, wszystkich rozwala po drodze i niszczy po drodze absolutnie pełnymi salwami, tylko który jest taki właśnie bardziej sneaky. To jest bohater, który kombinuje, który jest zabójczą bronią na polu bitwy nie dlatego, że po prostu jest wielki, napakowany, tylko że myśli, że kombinuje, że stara się, próbuje, że jest wyszkolony. E, I to mi się podobało. To, to było jak najbardziej na plus cała ta scena. Oczywiście wątek z tym, e, że na przykład nie zabija doktora Pershinga, że doktor Pershing starał się, przeży- żeby to dziecko przeżyło, żeby uratować je jak najbardziej. E, tutaj to wszystko nam zagęszcza ten wątek, po co właściwie Imperium, czy też resztki Imperium, o których mówi szef e, Gildii Łowców Nagród, mówi, że są sami gdzieś tam warlordowie, czyli powiedzmy jacyś tam watażkowie e, i, i najemnicy. E, jak i również powiedzmy samo powiąza- nawiązanie do Nowej Republiki, która nie jest praktycznie bezsilna. To wszystko daje nam taką zagęszczoną atmosferę, gdzie czekamy z niecierpliwością na kolejne odcinki. Natomiast zanim przejdę do minusów, czy też rzeczy, do których mi co nieco przeszkodziły, to rzeczy średnie. To znaczy rzeczą średnią w tym odcinku moim zdaniem jest reżyseria, która jest chyba ogólnie rzecz ujmując odcinkiem najsłabszym z całej trójki. Nadal się całkiem przyjemnie to ogląda, nadal jest to nieźle trzymane, ale miałem wrażenie, że niektóre sceny, kiedy nasz Mando chodzi po tym miasteczku, czy też po tej miejscowości, w której on się tam znajduje, są skopiowane żywcem z pierwszej części. Um, jakby czasami tego było trochę za dużo. Nie, jakby obraz, bo oczywiście ja się nie znam na, na kinematografii czy na, na serialach, więc będę używał takich moich określeń wewnętrznych jakby. W tym przypadku obrazy nie przemawiały do mnie tak bardzo jak... Um, Jak w poprzednim odcinku, jak i również te takie zagrywki, gdzie na przykład na początku mały Yoda próbuje bawić się kulką, Mando nie pozwala i na samym końcu mu pozwala. Albo podkreślenie tego, że nasz główny, główny jego przeciwnik, czy ten szef Gildii Łowców Nagród e, przeżył strzał od Mando dzięki temu Beskarowi, który wcześniej widzieliśmy. Cała przypominajka o tych e, świergoczących słowikach, czy coś takiego, nie, nie wiem jak to tam dokładnie e, się tłumaczy na język polski, bo to jest bardzo cenna broń, uważaj na tą broń i potem on jej używa przeciwko szturmowcom w efekciarski sposób, owszem. Takie zabiegi reżyserskie, które ja rozumiem jakby, wiem, z czego one wynikają, ale są takie ach, nie, nie za bardzo. Jakoś poprzedni odcinek, e, czy nawet pierwszy odcinek jakoś bardziej mi podchodziły, czy nie były aż tak bardzo tym wypełnione. Natomiast teraz e, muszę przejść do minusów, czy też do rzeczy, które trochę mi przeszkadzają. Po pierwsze, o ile w dużych filmach, nazwijmy to w ten sposób, to nie jest może aż tak bardzo widoczne, tutaj, kiedy nasz Mando odbija małego Yodę i przeciwko niemu stoją szturmowcy, którzy gdzieś przeszukują ten budynek, szukają go, starają się, to jest tak masakrycznie widoczne, jak oni są beznadziejni. Naprawdę, po prostu widać było, że oni się ledwo ruszają, ledwo cokolwiek widzą, ledwo w stanie są cokolwiek zrobić. Nawet, nie wiem, oni strzelają z odległości dwóch metrów i nawet nie trafiają w Mando. To nie, nawet nie jest to, że oni trafiają w ten jego beskar i te strzały się odbijają, oni nawet w niego nie trafiają, nic nie widzą. Takie zbliżenia na tych szturmowców strasznie działają na minus, moim zdaniem. Jeżeli, jeżeli chodzi o to. E, kolejna rzecz, która jest skopiowana praktycznie z pierwszego odcinka, to scena wykuwania. Znowu mamy tę retrospekcję i, i ja rozumiem, że może scenarzystom czy, czy też reżyserom ciężko jest pokazać tą przeszłość naszego Mando, podkreślić tą jego, jego, jego traumę związaną z tym, że był sierotą i tak dalej. Ale no naprawdę, znowu te przebitki, znowu to ukazywanie i okej, jedyne co to broni w jakiś sposób, to widzimy, że to się postępuje, że te, że te retrospekcje są coraz bardziej rozbudowane, że w jakiś sposób to e, coś tam będzie się działo dalej. Wcale się nie zdziwię, że na przykład ta B dwa, która tam celuje do naszego bohatera dzieciaka, zostanie zniszczona przez Mando i on wtedy dołączy powiedzmy do Mandalorian. Jednakże em, na sam koniec muszę sobie zostawić powiedzmy finalną scenę, czyli przybycie kawalerii, Mando, którzy przybywają i z tym mam problem, e, bo o ile sam mówię, nie jestem specjalnym fanem Mandalorian, jakoś nigdy specjalnie do mnie nie trafiali, tutaj moment, kiedy oni rozmawiają ze sobą, kiedy mają te swoje this is the way, czyli powiedzmy jakąś tą swoją religię, przekonania, jakiś kodeks moralny, społeczny, który wynika z ich doświadczeń, czy też z ich kultury, okej, to jest spoko, nie jestem fanem, ale rozumiem, dlaczego się można zachwycać. Tylko w pewnych momentach tego odcinka e, to już zaczyna robić się praktycznie parodią. Moment, kiedy nasz, nasz główny bohater jest, nie wiem, nazwijmy to wyzwany na pojedynek i zaczyna przepychać się z tym większym Mandalorianinem na noże, na pięści i nikt im nie przerywa, to jest okej, to jest w porządku. To jest takie troszeczkę, można powiedzieć, barbarzyńskie, ale to wynika z ich kultury. Ale moment, kiedy na przykład e, e, ta przywódczyni, nazwijmy ją w ten sposób, pani Kowal mówi, czy kiedykolwiek zdjąłeś hełm? Nie. Czy kiedykolwiek e, ktoś ci zdjął hełm? Nigdy. Ja takie, to jak wy się myjecie? W pewnych momentach cali ci Mando są tak robieni pseudo poważnie, że to jest aż śmieszne. I, i tutaj to, to, to się przeradza też w pewien problematyczny właśnie wątek z tym na samym końcu. Bo okej, ja rozumiem zachwyty, że wow, Mando przylecieli, zrobili piu piu, bam bam i tak dalej. Tylko problem jest dla mnie taki, że o wiele bardziej przemawia do mnie Mando, nasz główny bohater, kiedy on tam kombinuje, kiedy myśli na tym polu bitwy, a nie w momencie, kiedy piętnastu dwudziestu na jetpackach e, przylatuje na środek bitwy i są te cholerne ujęcia, są takie cięcia, że Mando strzela, przeciwnik pada, Mando strzela, przeciwnik pada. I, i po prostu jakby to jest takie wow, jesteśmy epiccy, bo mamy dwa blasterki oczywiście, ale nasz kumpel ma większą obrotówkę, więc latamy, lądujemy i tyle. I jakby ta końcówka jest taka chaotyczna. Jakby ci Mando dla mnie tracą w tym momencie tą swoją, ten, ten pierwiastek takiego klanu wojowników, tylko raczej taki odcinek, taki, taki, ten, ten, ten napływ Dave'a Filoniego, bo mamy jetpacki, to wrzućmy jak najwięcej jetpacków i będzie pium pium i bam bam. I rozumiem poczucie, znaczy wątek tego, że to jest jakieś poczucie jedności, tak, że klan stoi za członkiem klanu, że okej, członek klanu coś tam zrobił, coś zdecydował, this is the way, podążamy za członkiem klanu, okej, to jest super, ale to też na przykład jest rozbijane tym, kiedy potem nasz już główny bohater leci i nagle za oknem pojawia się War Machine, a autentycznie parsknąłem śmiechem, bo to jest tak absurdalnie durne, kiedy ten War Machine leci, podlatuje, kiwa, e, robi salut i odlatuje gdzieś tam jak F szesnaście odbija na plecy. No ludzie, nie, no to, to, to niszczy efekt. I to jest ten problem, bo gdyby ci Mando byli zaprezentowani jako grupa oddanych swojej religii wojowników, którzy są efektywni, bo naprawdę są efektywni na polu bitwy, a nie, że po prostu mamy jetpacki, mamy spluwy i robimy pium, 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 to byłoby lepsze. To, to, to mnie nie kupuje, bo to jest takie, okej, dobra, mogę nie być za bardzo fanem tej waszej filozofii i tak dalej, ale na samym końcu znowu zbliżamy się do tego, że jesteśmy fajni, bo jesteśmy Mando. Okej, rozumiem potrzebę, rozumiem, jak to wygląda, obawiam się trochę, w którą stronę to zmierza, bo wygląda na to, że Mando w pewnym momencie skontaktuje się, gdzie wyląduje na tych dalszych planetach, gdzie są ci mieszkańcy, gdzie jest to takie woda i gdzie on będzie ratował tych mieszkańców, a potem pozostali jego ziomkowie prawdopodobnie przybędą i dołączą i założą swoją nową kolonię. No przeszkadza mi to. To mi pachnie Dave'em Filonim na kilometr, że właśnie Mando mają być fajni, bo tak powiedziałem. Nie przez to, co robią, tylko dlatego, że ja tak powiedziałem. I tu mam to rozbicie, bo z jednej strony mamy świetną scenę, gdzie Mando pokazuje, że jest super sprytnym wojownikiem, a z drugiej strony mamy Mando, bo Mando są pizzy. Pewnie niektórzy z was, albo większość z was nie ma, nie, nie za bardzo jest w stanie zrozumieć, co, co, co tutaj ja do was mówię, ale naprawdę jakby Próbuję to jak najbardziej przekazać wam wyraźnie, ale znowu mam takie wrażenie, że Mando mają być fajni, bo tak nam mówią twórcy. Nie, nie dajemy powodów, to jest trochę jak z Thrawnem. Thrawn czy Mando mają być fajni, bo tak wam mówimy, a nie dlatego, że coś tam robią. I samo, sorry, wybaczcie, ale samo pif, paf, bum, bum to jest dla mnie za mało, żeby stwierdzić, że sam Mando jako nacja, czy też jako grupa są jacyś e, rewelacyjni. Tak więc, mówiąc krótko i podsumowując, jest to najgorszy odcinek jak na razie moim zdaniem, który najmniej mi się podobał, ale nadal jest świetny. To znaczy, on jest mokrym snem dużej części fanów Gwiezdnych Wojen, którzy liczą na efekty, którzy liczą na rozpiernicz, którzy liczą też również na rozbudowę trochę fabuły, no i Mando. Moim zdaniem każdy fan, który uwielbiał Mando, zanim jeszcze powiedzmy zostali, nazwijmy to, rozklejeni przez Karen Traviss czy też przez Rebelsów, powinien być zachwycony i rozumiem to doskonale. Nie trafia to do mnie aż tak bardzo, ale mimo wszystko jak najbardziej nie można powiedzieć, że to był jakiś bardzo zły odcinek, chociaż w moim rankingu jak na razie ląduje na samym dole, minimalnie za pierwszym odcinkiem. Tak więc, moi drodzy, niektórzy z was pewnie się teraz na mnie obrażą, wkurzyli, już dawno wyłączyli, bo stwierdzili, że gadam głupoty. No cóż, mam nadzieję, że aż bardzo się na mnie nie obrazicie, ale po prostu no ci Mando nie do końca dla mnie, do mnie trafiają w tym odcinku. Tak więc zapraszam oczywiście do dyskusji pod tym materiałem na Facebooku. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że dzisiaj ze mną wytrzymaliście. Do zobaczenia już wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!